Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Minecraft, a dzisiaj oczywiście seria AdventureCraft. Oczywiście musiałem trafić na deszczową pogodę. Dobra, jak bardzo pada. Zakupię pytania, zawsze pada tak samo. Dobra, mam tego skina, ale on jest dosyć stary, to jest ten Riksiora. Generalnie plan jest dzisiaj taki, że wyruszamy na wyprawę. Gdzie? Ano tam za morze. Ja bym zapewne chciał jeszcze rozwinąć moją farmę, wybudować tamten budynek do końca. Nie wiem, wybudowałem go do końca, ma już wszystkie ściany, nie ma. Zaraz sprawdzimy, podłogę w sumie może zadarujemy. Ale pewnie nie wiem, zrobię to może za kamerami albo coś, żebyście nie musieli tego oglądać, bo to zakładam, że nie jest nic strasznie ciekawego. Aha. O to nie, no to tylko oświecić tak, oświetlić tak naprawdę będzie gotowe. A więc... No dobra, jeśli chodzi o rozwinięcie wszystkiego tej farmy i jakichś właśnie rzeczy, to raczej sobie to poza kamerami, żeby was nie nudzić. Mm, a to jest jednak seria AdventureCraft, więc będę wam o tym mówił w jakichś zmianach, ale będę raczej robił poza kamerami. Ostatnio wyciągniemy wnioski przede wszystkim z ostatniej wyprawy i wezmę więcej rzeczy. Przede wszystkim wezmę skórzane buty. Ciężko powiedzieć, co tam mnie czeka. Weźmiemy też łopaty. Możemy wziąć szmaragdy, to sobie pohandlujemy. Złote jabłko sobie zostawię. Trochę mięcha weźmiemy. Co my tu mamy? To więcej jabłek. Mamy znacznik. Potrzeba jeszcze kowadła. Kowadła to my sobie zrobić nie możemy. No, tu mamy jakiś węgiel, to będzie można pochodnie porobić. Przepalaliśmy, dobra. Mm. Nie ma. Tak. To pójdę sobie oświetlę tamten budynek. sześćdziesiąt cztery powinny wystarczyć. Zrobię skórzane buty. Niestety będę musiał chyba tą krowę ukatrupić wtedy. No ale... Chwila, ile w sumie potrzeba, żeby zrobić skórzane buty takiej skóry? Sobie za chwilę zerknę. Wiadomo, tutaj oświetlimy. Jeszcze ileś łóżek kiedyś się zrobi teraz. Tyle na razie musi wystarczyć. Się noc robi, to pójdziemy spać i mam nadzieję, że deszcz już się skończy. Nie ukrywam, że jak jest, to mam nieco mniej F P S-ów. Nie, w sumie nie jest tragicznie. No dobra, nie jest tragicznie. Ale wolę jak go nie ma, zdecydowanie.
Moja trzcina cukrowa. To sobie od razu zbiorę. Mm, możemy wziąć zapalniczkę tak na wszelki wypadek. Co jeszcze? A tak, chciałem zrobić skórzane buty. Na pewno mam recepturę na to. Cztery skóry. Czy ja mam jakieś skóry? Tak średnio chyba. Pójdziemy sobie te zwierzaki ogarniemy jeszcze. Ziemniaki nie mamy ziemniaków. Pszenicy chyba też nie mamy. O panie, to jak ja mam? Sobie krów teraz nie ogarnię, mam tylko tyle. Wszystko chyba na chleb poszło, to pójdę tam na dół, tam mam też farmę. Sobie zbiorę. No i fajnie byłoby wyruszyć, jakby, nie wiem, jakaś ładniejsza pogoda była, nie tak jak tak pada, bo jak pada, to tak średnio. To coś urosło? Jakbym powiedział, że bez szału. No ale... No tak zupełnie bez szału. Z trzema to ja tutaj wiele nie zrobimy. No cóż, to najwyżej sobie skórzane buty darujemy, po prostu nie będziemy łazili po górach. Nie będziemy łazili po górach, no to skórzane buty nie będą mi potrzebne. Ktoś ma jakiś. Ty nie masz. Ty nie masz roboty, no tak, racja. Dobra. To trudno. Wywalamy te rzeczy. I nie wiem, można pójść spać jeszcze nie można. Wciąż cały czas jest dzień, w ogóle który to już jest, mamy dzień tutaj. Teraz znajdę. trzydziesty czwarty. Dobra, muszę się nauczyć te koordynaty. Um, teraz tak. Biorę jakąś kartkę i sobie zapiszę.
Dobra. Teraz pójdę sobie na przykład tam. I spróbuję wrócić po koordynatach. Oczywiście też nie znam drogę, ale muszę sobie po prostu przećwiczyć. Rzadko kiedy gram na survivalu, więc rzadko kiedy używam koordynatów. Tędy nie przejdziemy. Przydałoby się jakiś most zbudować kiedyś. Mógł być nawet z ziemi. No ważne, żeby dało się przejść. Oczywiście z drewna albo kamienia wygląda by lepiej, no ale ma działać, nie wyglądać. Ta baza i tak jest tymczasowa. Dobra, pójdziemy sobie gdzieś tak tu daleko. Ten lasek jest dosyć długi, więc tam mogę nieco stracić orientację w terenie, to spróbuję po tych koordynatach sobie wrócić. Zobaczmy, jakie teraz mamy. No dobra. A załóżmy, że tutaj. To wiem, że chata jest w tamtą stronę. No dobra, no to logiczne jak na razie. No dobra, to inaczej dam radę. Jak na przykład w tę stronę pójdę. To będę się oddalać dokładnie. No dobra, to powinienem dać radę oczywiście. Powinienem dać radę wrócić. Po tych koordynatach. Ja no dam radę. Bez przesady, to nie jest aż takie trudne, jak się wydaje. Na pewno. To cóż, mam nadzieję, że teraz przestanie padać i będzie można udać się w podróż. Jak człowiek nie chce, żeby padało, to będzie padać, a jak człowiek chce, żeby padało, to... Dobra, nie da się jeszcze spać. Dobra, trudno, to płyniemy. Wyruszamy w taką pogodę. Już nie będę czekał trzech dni, aż przestanie padać. Bo tak to ja się nigdy nie doczekam. Mam praktycznie wszystko, czego potrzebuję. Pusty ekwipunek, więc mogę sobie jakieś skarby, które znajdę, prawda, po drodze wziąć. I odkrywamy. Zobaczymy, co przyniesie te, to morze tutaj. Trzeba coś zjeść. I płyniemy. Mam nadzieję, że na jakichś utopców nie natrafię, bo tego bym nie chciał.
Teraz tak, koordynaty. No dobra, no to wiemy, że oddalamy się od mojego wspaniałego domu. O! Co, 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 co tutaj było? A, dobra, nic. Nic takiego. To jest jakiś też kolejny wielki ocean. Warto zobaczyć, co jest tam sobie za nim. Jakiś ląd następny będzie. Ale warto zobaczyć jaki. Wyspy, coś. Trzeba poczekać, bo się nie generuje. Chunk za szybko płynął. Koordynaty. Dobra. Kiedy ten deszcz w końcu przestanie padać? Oczywiście teraz się robi noc. Wiadomo. Szkoda, że elytry nie mam, to bym sobie raz dwa ten cały ocean. No ale... Do elytry tam jeszcze daleko, tym bardziej, że tutaj średnio chcę jakieś inne wymiary włazić. A zdobycie elytry to nie jest taka znowuż prosta sprawa. Ja to pewnie wytnę, jak tu się nic nie będzie działo, nie? Także spoko. O, tu mamy jakąś... O, to mamy. Z jednej strony... Ty, to jest wbudowany w portal to? Ty no. Normalnie sobie w portal w świątyni. Ale tak średnio wiem, czy ja chcę się tutaj tego zbliżać, bo to jest tak dosyć ryzykowne. O kurczę, właśnie, właśnie, właśnie. Tam jest moja łódka. Spadamy stąd, to jest ryzykowne. Nie z, te, nie z takim ekwipunkiem, ja to nie będę się zapuszczał. Kurczę. Spadamy stąd. Fajnie. Portal wbudowany. Możemy sobie screena w sumie zrobić. Hmm.
To mamy, teraz stąd spadamy. Dalej, jeśli sobie wejdę, to i to F trzy. To się generalnie od domu oddalam. Dobra, wszystko jest giczne. No i jak na razie ten ocean się tak średnio kończy, bym powiedział. Strasznie duży. Sobie na chwilę włączymy może większy, większą ilość czanków. Będzie boleć, ale rozejrzyjmy się. No nie boli, bo w sumie pustka jest dookoła, więc... A nie, to już myślałem, że to jest jakiś ląd albo coś. Utopcy, trzeba uważać, bo widziałem trójząb we mnie leciał. A naprawdę nie miałbym ochoty z takiego dostać. Ciekawe, jak jeszcze długo się to będzie ciągnąć. Tam kolejny ten... Ta podna świątynia, zapomniałem jak się nazywała. Jakby nie istotne, bo nie zamierzam tam na razie iść. Mamy jakąś podwodną jaskinię. No dobra. Co to było? Ktoś we mnie rzucił czymś, czy... Kogoś potrąciłem? Tak jakby dziwnie łódka podskoczyła. Jest ląd, dobra. Jest... Tylko pytanie, to jest ląd? Czy jakaś wyspa? Jeszcze nie wziąłem łóżka ze sobą, no wiadomo. Ja wiedziałem, ja czymś zapomnę, tak. Łódkę zostawimy, to będziemy wiedzieli, skąd żeśmy mniej więcej przypłynęli. Zostaw mnie.
Jeszcze mam ten efekt. Minuta jeszcze. Jeszcze szkielet. To jest... Tylko rozejrzyjmy. Co to jest? Nie, no to chyba jest ląd w ogóle. Mi się wydaje, że to jest ląd albo duża wyspa. Ciężko powiedzieć w tej chwili. Ale Minecraft mi coś nie działa, bo nie jestem w stanie bloków niszczyć. Aha, nie wiem, efekt mam. Rację. Mam moją cudowną łódkę. No cóż. Jakiś taki archipelag to jest może. Możliwe. Dlaczego ja łóżka nie wziąłem? No co za po prostu bałwaniarstwo. Idźmy tak przed siebie, to przynajmniej będzie łatwo wrócić. Łódkę zostawimy, to później będziemy wiedzieli, czego szukać mniej więcej. Po filmie też będę mógł jakoś wrócić. Iść jak na filmie, tylko na odwrót. Ty, to jest po prostu może duża wyspa. To jest jakiś archipelag bardziej jednak. Krowa, a krowa tam się teraz nie przyda. Bardziej owce bym chciał. Ale, ale transport tych na przykład psów, jakbym chciał się przeprowadzić. Transport tego, aby całe wieki zajął. To jest jakaś wyspa, tam dalej jest jakiś większy ląd. Całkiem możliwe, tylko że to jest komitet powitalny całkiem spory. Stawcie mnie. No idźcie sobie. Nikt was tu nie chce. Ja tam nie chcę się z nimi klepać. Się może źle skończyć. Tarczę oczywiście też nie wziąłem, no wiadomo. Typowy ja na wyprawie. Chyba wszystko mam, a później się okazuje, że nie wziąłem naprawdę podstawowych rzeczy. Jaka banda, ty! Skąd ich się tu tyle wzięło? Przecież tu ich jest cała armia. I oczywiście nie ma ani jednej owcy. Ani jednej. No po co? Wiadomo. No dobra, dowiedzieliśmy się, co jest za wielkim oceanem. Dowiedzieliśmy się, że jest ląd. Teraz będzie sukces, jak jeszcze wrócę. I chyba pewnie to zrobię, bo średnio na razie widzę sens, żeby tu siedzieć. Jestem nieprzygotowany jak zawsze.
Cel jest taki, cel był taki, żeby dowiedzieć się, co jest za. Dowiedziałem się. Ała, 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 ała. Płyń. Dowiedziałem się. Więc myślę, że teraz jeszcze tylko wrócić. To jest cel numer dwa. Cel dwa to jest, numer dwa to jest powrócić. Gdzie jest ta moja wspaniała łódka? Gdzieś to ją zostawiłem. Może zostaw mnie, chamie. Czy on tu idzie teraz mnie? Chodź, chodź, chodź. Dzień się robi, dobra, jesteśmy uratowani. Tam jest, tam, tam, tamtąd przypłynąłem, gdzieś tu musi być moja łódka. O ile jeszcze nikt mi jej nie zniszczył. To mam nadzieję, że się nie stało. O, tam jest, dobra. Tam jest moja łódka. Idziemy po łódkę. I se wrócimy. Sobie wrócimy. To będzie sukces. My tu jeszcze wrócimy na ten ląd. Wiadomo. Czy jeszcze utopiec. Więcej was nie było? Spadam stąd. Jesteście bardzo niegościnni. No to teraz powinniśmy płynąć w stronę domu. Ale nie płyniemy za bardzo. Tu tak bardziej płyniemy teraz. No dobra. To przepłynęliśmy tak prawie, że sto kratek. Tak mi się wydaje. Może nawet więcej. No jakoś takoś, w każdym bądź może nawet więcej. Aba nie będę się wypowiadał na tematy, których się nie znam. Ale wydaje mi się, że mam dobry kurs. Wydaje mi się, że mam dobry kurs. Hmm. No, płyniemy jeszcze.
Ja jeszcze sobie coś tam popatrzę o tych koordynatach, to bardziej sobie pomogę. Na razie to sobie wyłączmy. Tam mniej więcej płynęliśmy cały czas prosto, więc jak będziemy płynęli też cały czas prosto, to powinniśmy trafić. No Popatrzę na te koordynaty. Ja sobie jakiś film może poradnik obejrzę o tych koordynatach jeszcze. Tak wiadomo, na wszelki wypadek. Jest statek. Ja nie mogę, jakie strukturę tutaj znajduję, dobra. Myślę, że zajrzymy. Zajrzeć na pewno nie zaszkodzi. Dawaj, szybko, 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 szybko. No dobra, można wziąć. Teraz uciekam, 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 uciekam. Dawaj, spadamy stąd. Spadam. Już mnie nie ma, panowie, proszę mnie zostawić. Uff, było blisko. Poczekajmy, aż to się wszystko wczyta może bardziej, bo... To jest mniejszy graficzny. trzynaście, dwanaście, dziesięć, dobra. Płyniem. Nawet jak nieco zmieniłem kurs przez przypadek, to powinienem trafić, bo to, no, gdzie mieszkam, to jest jednak też duży ląd. Więc ciężko by było, żebym się tego pomylił. Dzień trzydziesty piąty już. Fakt faktem, nieco daleko. Nie no, jak wrócę, to to będzie sukces po prostu. Kolejna ruina portalu. A można wejść, zobaczyć, co tam jest. Jak coś zobaczę w ogóle, bo to jest tak ciemno. Muszę się pośpieszyć, żeby mi... Chociaż nie, tu mogę sobie powietrze. Dobra, bierz to wszystko, panie, bierz, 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 bierz. Zobacz, tu masz powietrze. Tam jest moja cudowna łódka, więc... Dawaj, płyń. Płyń do tej łódki, płyń, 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 płyń.
Dobra, wsiadamy. I płyniemy. Tak więc ja zdobyłem. Szczęście, ostrość, klątwa uwiązania. To trzeba będzie się pozbyć. Niezniszczalność, pogromca nieumarłych, ostrość. To wywalam. Tego nie chcę. Jest ląd, to, tak, to jest ten mój. Panie, dobra, teraz tak. To łódkę sobie zostawimy w porcie. <laughs> W moim cudownym porcie bym musiał jakieś wejście zrobić. Zdecydowanie. No dobra, do tego to wróciliśmy. Mamy jakieś nowe super narzędzia, które takie super znowuż nie są. Ale dobra. Cóż, myślę, że jeśli chodzi o ten odcinek, to będzie na tyle. Zrobiliśmy wszystko, co chcieliśmy, tak mniej więcej. I do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Czołem.